Halo, halo, hej, cześć, jak się macie, z tej strony Lemon, a to jest kolejny odcinek, czwarty już naszej serii Pełna Kolekcja Kart. Znajdujemy się w tej chwili, słuchajcie, w Novigradzie, tutaj dokładnie, na moście Świętego Grzegorza. Nasze kolejne jakby karty, które będziemy chcieli znaleźć, są u Markizy Serenity, czyli tutaj tej jakby przewodniczącej klubu Passiflora, dyrektorki można powiedzieć, no jakkolwiek to ujmując.
Wszystkie drogi prowadzą do Passiflory. Witam ponownie.
Tutaj możemy znaleźć kolejne karty. Już wam powiem dokładnie jakie.
Kiedy tak na ciebie patrzę, zaczynam żałować, że już nie jestem w czynnej służbie.
Oczywiście chciałbym coś kupić.
Chciałbym coś kupić.
I tutaj u niej możemy dostać, jak widzicie, róg dowódcy, to jest jedno, i katapultę możemy dostać drugie. Ale oprócz tego, oprócz tych dwóch kart, tutaj jeszcze, ja wykupiłem je wcześniej, są obrońcy Mahakamu oraz łucznik z Dol Blatana, więc tu są te cztery karty, one się tutaj powinny znajdować wszystkie, także na spokojnie. No i oczywiście z nią możemy pograć w Gwinta, ale to jest dopiero w questie, jakby nie będę tutaj poruszał kwestii questowych, bo są jakby, kiedy zbieramy te karty, to są takie zadania jak na przykład gwint rozgrywki w Velen, w Novigradzie i to po prostu samo jakby naprowadza nas na zawodników, także to jest jakby bez sensu, żeby tutaj was tym męczyć, bo to po prostu wam sama gra wskazuje, gdzie możecie znaleźć tych graczy i tyle, a ja bardziej chciałbym się skupić w tej serii na szukaniu takich graczy ukrytych można powiedzieć, gdzie no, to nie jest takie oczywiste, tak, że tak jak na przykład mamy tutaj pełna kolekcja kart, nie pokazuje nam nigdzie żadnego gracza, ewentualnie do którego można by było podejść. Więc to jest pierwsze i widzimy się zaraz po małym cięciu i spotkamy się w kolejnym miejscu, gdzie możemy zdobyć karty. Okej, słuchajcie, znajdujemy się w tej chwili w karczmie Zimorodek. Naszym następnym jakby zawodnikiem będzie karczmarz Oliwier. Tutaj właśnie to jest to miejsce. Idziemy od rynku tutaj centralnie praktycznie tak jak nas gra, no zależy jeszcze jak nas obróci, bo ja miałem tak, że musiałem po prostu w prawo skręcić i naprzód i tyle, i rura tutaj w tą karczmę. Także tutaj znajdujemy się w tej chwili, oczywiście wchodzimy w dialog.
Zapraszam, zapraszam.
No i oczywiście mamy pokaż swoje towary.
Co tam masz?
U niego możemy dostać, już wam mówię, tutaj wszystko oczywiście wykupiłem. Obrońcy Mahakamu raz, hawekarskie wsparcie, brygada Wrichet oraz hawekarski medyk. Także to są te cztery karty, które możemy u niego dostać, ale oprócz tego możemy oczywiście z nim zagrać w Gwinta, więc zróbmy to najzwyczajniej w świecie.
Masz ochotę na partyjkę gwinta?
Oczywiście gramy talią Nilfgaardu. Akurat ten, powiem wam szczerze, ta zdolność dowódcy u Emhyra, tam to jest trzecia karta chyba od lewej, to jest naprawdę sztos. Nie wiem, po co mi tyle rogów dało. Synu, po co mi tyle rogów? Miecznicy. Czy ja mam jakichś mieczników? Nie mam. W sumie mógłbym wziąć, wywalić Jaskra. O, no i nice.
Łucznik z Dolblatanu. No okej. Ja oczywiście rzucam elfa. Może, błagam, dajcie mi karty, którymi mogę grać. Dobra, okej, dało mi jakieś karty. A, nieźle, przeciwnik sobie spasował, no to <laughs> fajnie, zabawnie. Dobra, no to wrzućmy kogo? Tutaj mam trebuszy, to wrzucę miecznika, wiecie, to jest dobry ruch, wrzucić miecznika. Pierwsza runda szybka. Pierwsza runda szybciuśka. Main ruch, tak? Main ruch, no to dobra. Próbujemy. Kurde, wrzucił go na łuczników, ale dziad. Aj, ale już mnie tam, wiecie, już kusiło, żeby wrzucić. Ten mrozik. O, dobrze, teraz w dobre miejsce teraz dałeś, synu. W dobre miejsce. Ale tylko wiecie co, zrobię chyba tak, bo podmienię, ale chcę wrzucić najpierw róg, żeby, wiecie, jakby miał pożogę, to żeby mnie... No, widzicie? Widzicie? Teraz to był dobry placement z mojej strony. Dobry placement teraz poszedł. Dobrze, dobrze, sprowadzaj kolegów. Mam tylko tego niestety. No dobrze, dobrze, dobrze. Wrzućmy sobie Leto. Ja chyba zrobię tak, że zagram tutaj kartami specjalnymi po prostu i spasuję. Tak będzie chyba najlepiej w mojej obecnej sytuacji. No i zróbmy tak. Pamiętajcie, że róg dowódcy nie działa na karty specjalne. To też nie powiedziałem wam tego, że róg dowódcy nie działa na karty specjalne, także nie wiem, żebyście sobie nie zmarnowali, bo ja tak raz zrobiłem i przypał. Na początku też jak zaczynałem dopiero przygodę z Gwintem, więc... Aha, czyli mróz zamienił na mróz i wygrałem. Łatwiutko. Łatwiutko. Co tam dostaliśmy? Riordain. Sprawdźmy sobie tą kartę od razu. To jest talia Scoia'tael, więc... Riordain. A, to jest gościu jeden. Co to jest za karta w ogóle? Co to mi za syf dałeś, człowieku? Jakiś kurde. Okej, sprawdźmy sobie oczywiście naszą książeczkę. I mamy 30, już ta liczba spadła. Super, bardzo fajnie, to mi się podoba. Lecimy po prostu jak Superman. Tym wszystkim. Okej, dobra, czyli znowu tutaj cięcie i widzimy się w następnej lokalizacji.
Okej, jesteśmy po krótkim cięciu. Znajdujemy się w tej chwili w karczmie o nazwie Złocisty Jesiotr. Oczywiście już pokazuję, gdzie to jest. Proszę bardzo, mapa świata. I to jest dokładnie tutaj, w tym miejscu. Wchodzimy z rynku tutaj w linii prostej, od razu tutaj pierwszy budynek po prawo. I mamy naszego karczmarza. Tutaj nawet prowadzi chyba questy, o ile się nie mylę. Bo to jest chyba Stiepan, o ile się nie mylę.
Co podać?
Albo i nie. Nie, to chyba nie jest Stiepan.
Pokaż mi swoje towary.
No w każdym razie tutaj mamy sobie przejść. I on nam oferuje, już wam mówię, zwiadowca z Dol Blatana, to jest raz. Wsparcie oblężnicze, obrońcy Mahakamu i Barclay Els. Także to są te cztery karty, które on nam tutaj proponuje. Ale oprócz tego możemy sobie z nim zagrać w karty. No, w kwarty, tak, w kwarty.
Nie jestem głodny, ale chętnie zagrałbym z tobą w gwinta.
No. Także oczywiście bierzemy Nilfgaard. Wiecie, w tej chwili to jest takie Speedy Gonzales, na takiej zasadzie. Okej, on zaczyna pierwszy, bo tą talię sobie wybrał. Dobra. Mróz możemy zostawić, nie powiem, że nie. Czy ja potrzebuję tego rogu? No w sumie nie potrzebuję, bo tylko naucznika, bo on mi działał. Mgły też nie chcę, więc... O, i Vesemir, super. I Kozak, i sztos. O, proszę, już na szpiegu wjedziemy, no dobrze. Jak już na szpiegu wjedziemy, to dobra. Tutaj widzę, placementy się zaczynają. No jak już ten ma szpiega, to już to jest coś ciekawego. W takim razie. A, proszę bardzo. Ale to dobrze w sumie, wiecie, to nawet dobrze, bo ja tutaj wrzucę kartę jeszcze tego, w międzyczasie tego szpiega. I on wtedy ma teraz jednostkę 1. No i super, i fajnie. I jeszcze mam dwa manekiny. To panie, biorę. To pana to. To ja biorę ich dwóch. Myk. Myk Jaskier. <laughs> I zaraz będzie myk ten drugi, no nie? Pasik, tak? To ja sobie wrzucam Geralta i zabieram sobie tego chłopa Yellow i wygrywam rundę. Także cyk. Cyk. No i mam karty z powrotem. Gorzej jak będzie miał mróz, <laughs> to będzie przypał trochę, nie powiem, że nie.
Miejmy nadzieję, że nie będzie miał mrozu, bo jak będzie miał, to przypał. Chyba sobie układamy obydwaj sobie pod rogi dowódcy, tak mi się wydaje, bo tutaj też on mógł dać nauczników. O proszę, no to już, kurde. Dobra, Jaskier, wchodzisz. Boost. Ładnie. O kurde, tu już Cirilla wjeżdża na rejony. No to nieźle. Tam bawią. Kogo ja mógłbym tutaj wrócić? Nie mogę nikogo. No i teraz jest dramat. Powiem wam trochę. 46. To wystarczy. Okej, dobra. Dobra, wiem co zrobię. Już wiem co zrobię. Zmuszę go, żeby zagrał teraz. Okej, dobra. No to w sumie git. To w sumie git. Bo ja teraz zagram mrozem. Ciągnę mu trochę do 30. I deszczyk mi rzucił. To dam mu wygrać, bo i tak nie uda mi się tutaj tego teraz ogarnąć, żeby to wygrać. Nawet na remis. Tak. No to git. To ja pasuję. No i używam Yennefer, healuję i wygrywam. Bo już nie ma kart. Proszę bardzo. Myk, Yennefer. Healujemy od razu naszego łucznika. I wygrywamy. Łatwiutko. No i super. Pięknie. Okej, no to to by było, jeżeli chodzi o tego... Właśnie, tam nie widziałem, kogo dostaliśmy jeszcze, tak BTW. Przewodnik 30 graczy. Okej, bo myśmy z nim już grali, więc w sumie to chyba, nie wiem, czy tu quest prowadzi. W każdym razie. Jest okej, jest dobrze. Tylko jeszcze talię chciałbym zobaczyć, co ja od niego dostałem w sumie. Bo ja sam nie wiem, nie patrzyłem, nie zwróciłem na to uwagi. Tutaj nic się nie zmieniło. Tutaj w Scoia'tael też się nic nie zmieniło w potworach? Chyba tą harpię dostałem, ale nie wiem. Nieważne. Dobra. Okej, no to słuchajcie, znowu kolejne cięcie i widzimy się u następnego gracza, czy też gościa, od którego możemy dostać karty.
Dobrze, następny zawodnik znajduje się w karczmie pod gęsią pipą. Tutaj jest dokładnie ta miejscóweczka, już wam pokazuję tu. Dokładnie w tym miejscu. No tutaj jest znacznik, prowadzi, także nie ma jakiegoś trudnego dostępu. Więc zapytajmy.
Zapraszam, zapraszam.
Pokaż mi oczywiście swoje towary.
Co tam masz?
I tutaj zobaczcie, jak sami widzicie, są jeszcze parę kart. Jest Brygada Impera i jest Pożoga do kupienia. Ale oprócz tego jest tutaj jeszcze hawekarski medyk, młody emisariusz oraz Francesca Findabair, stokrotka z Dolin. Także te karty u niego możemy kupić. Natomiast jeszcze możemy zagrać z nim w Gwinta, więc zróbmy to.
Masz ochotę na partyjkę gwinta?
I to będzie ostatnia już partia na dzisiaj, znaczy w tym odcinku. Strasznie dużo pogód. Znaczy tych takich kart specjalnych, wiecie, o co chodzi. Mam tutaj jednego, kurde, nie wiem czy mróz. To jest Scoia'tael, tak? To weźmy mróz, wywalmy i wywalmy może pożogę. O, dobra. Dobra. No to jedziemy. No proszę, ulewny deszcz. No proszę. Ciekawy myk. To słoneczko. Ale idziemy w zaparte tu wszyscy, no nie? Ząb za ząb. Teraz trochę powiększyłem przewagę do 13 punktów. Okej, ten przywołuje już kumpli. Co ja bym tu zrobił? Zagrajmy, wiecie co, tym i spasuję. I spasuję w tej rundzie po prostu już. Już nie będę dalej grał. Aj, skubany, przeczytał mnie trochę. Przeczytał, przeczytał. Czy ja chcę kogoś? Nie no, w sumie mam healerów samych, no nie. Dobra, wygrałem pierwszą rundę, a teraz mam dużo healerów, więc przydałoby się to wykorzystać, no nie. No to jedziemy. Heal. Boom.
Zobaczmy. Okej, karta specjalna wjeżdża. Kolejny healing. Cyk. O, co by tu jeszcze zrobić? Dobra, zhealujmy i będzie git. Dobra, to słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach z tej serii. Jest dobrze, powiem wam szczerze, jest dobrze, bo już poogarnialiśmy trochę rzeczy właśnie z Velen, Novigradu. Także łapeczka w górę, subskrypcja mile widziana. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie i cześć, cześć!